Jestem Natalia i jestem mamą 9-miesięcznego Stasia, który urodził się niepełnosprawny. Nasz syn urodził się z przepukliną oponowo-rdzeniową, z rozszczepem kręgosłupa, z pęcherzem neurogennym, ze stopą końsko-szpotawą. Tak pokrótce, jeżeli miałabym Wam przybliżyć, jak to się na co dzień objawia, no to po prostu Staszek ma niedowład w prawej stopie. Skutkować, to znaczy ogólnie cała wada wrodzona skutkować może niedowładem, a co za tym idzie, no po prostu dziecko przy tej wadzie wrodzonej może nie chodzić. Pęcherz neurogenny oznacza tyle, że musimy go co 4 godziny cewnikować, czyli pomagać mu się wypróżnić do końca. A stopa końsko-szpotawa to jest po prostu stopa przekrzywiona, no, nieprawidłowa. W trakcie ciąży żadne badania nie wskazały, że nasz syn urodzi się z wadą wrodzoną. Wszystko przebiegało jak najbardziej prawidłowo. Mieliśmy robione badania podstawowe plus prenatalne i genetyczne i mimo to nic nie wykazano. To, jak się o tym dowiedzieliśmy, jest jedną z najbardziej przykrych rzeczy w tej historii, ponieważ miał być to najszczęśliwszy dzień naszego życia, a był to dla nas najgorszy, najtrudniejszy, może najgorszy to jest złe słowo, bo nie był najgorszy z tego względu, że urodził się nasz syn, ale był bardzo trudny. Z jednej strony była euforia, że na świat przyszło nasze wypragnione i ukochane dziecko, a z drugiej strony przeżywaliśmy tragedię, ponieważ urodziło nam się dziecko niepełnosprawne. To była rzecz, której się kompletnie nie spodziewaliśmy. Dla rodziców, którzy przez 9 miesięcy czekają na zdrowe dziecko, no jest to ciężkie, jest to trauma, jest to szok, jest to niewiedza, niemoc. Zupełnie nie wiedzieliśmy, jak się w tej sytuacji odnaleźć. Podczas porodu, poród przebiegał prawidłowo, więc tutaj też nie było zastrzeżeń. Po porodzie podeszła do nas pani neonatolog i złapała nas za ręce i powiedziała, że dziecko ma swój problem. Ja w tym momencie zapytałam się tylko, czy syn będzie żył, no bo to było na tę chwilę najważniejsze. No a potem to wszystko działo się bardzo szybko i jakby nadal, ale mimo to nadal w szoku. Na ciąg dalszy w ogóle zbiegło się bardzo dużo zdarzeń i działań, ponieważ w pierwszej dobie życia Staszek był przewieziony do innego szpitala, był ode mnie oddzielony. Ja dochodziłam do siebie po porodzie, on był ze swoim tatą w innym szpitalu. Ja czekałam parę godzin na osobną salę, żeby nie być z innymi mamami i nie patrzeć, jak cieszą się, że urodziły im się zdrowe dzieci i są razem. Zostałam po prostu, ja to nazywam izolatka, no niestety taka była rzeczywistość, więc leżałam sama w tej sali jednoosobowej. Tam oczywiście byli u mnie moi bliscy. W międzyczasie byłam na telefonie z Krzyśkiem, co u Staszka. Jeszcze w międzyczasie zajmowałam się produkcją mleka, ponieważ z oddziału, gdzie był syn, po prostu dostałam informację, że każdy mililitr jest dla niego na wagę złota, więc też działaliśmy w tej kwestii. Ja byłam sama, można tak powiedzieć. Nikt z personelu nie zapytał się, czy potrzebuje pomocy psychologa. Nikt nie przyszedł do mnie i nie porozmawiał ze mną na temat tego, co się wydarzyło. Tak naprawdę zostałam tylko z tym ja, no i moi bliscy, tyle na ile mogli mi pomóc i na ile mogli ze mną być. Natomiast Stasiu w tym czasie był w szpitalu z tatą, tak jak powiedziałam. Czekał na operację, czekaliśmy na dalsze zalecenia lekarzy, co się będzie działo, kiedy właśnie będzie ta operacja, no i jak to dalej będzie wyglądać. No tak jak powiedziałam wcześniej, na pewno to był ogromny szok. Ogromny szok, szczęście i tragedia zarazem, niewiedza i niemoc, bezsilność. No, to, co się działo w mojej głowie, to tak naprawdę jest nie do opisania i nie jestem w stanie tego przekazać Wam do końca, ponieważ no to wiedzą tylko mamy, które takie coś przeżyły lub mamy, które mają dzieci i są w stanie sobie to wyobrazić, taką tragedię. Byłam trochę, znaczy nie trochę, byłam bardzo zła na świat, że nas to spotkało. Jeździliśmy codziennie do syna do szpitala. Codziennie musieliśmy patrzeć, jak leży pod tą cieplarką z tymi kabelkami, jak tutaj kolejny antybiotyk. Oczywiście jak dochodzi do siebie po operacji. Sama operacja była ogromnym dla nas przeżyciem, ogromnym stresem. I było to bardzo ciężkie, cholernie ciężkie, bo walczyliśmy ze sobą każdego dnia, żeby się nie załamać, żeby iść do przodu, żeby dać mu siłę, żeby on wiedział, że może na nas liczyć, żeby wiedział, że my jesteśmy z nim codziennie przy tym łóżeczku i czekamy, aż wróci do domu, że będzie w dobrej kondycji, że będzie mógł stamtąd wyjść. W międzyczasie my się musieliśmy wszystkiego nauczyć przy nim. Musieliśmy się nauczyć cewnikować, opatrywać ranę, wstępnie go rehabilitować, nosić go odpowiednio, podnosić, przewijać, bo to wszystko miało bardzo duże znaczenie ze względu na jego kręgosłup, bo to wada jest związana z kręgosłupem, więc jakby każdy nasz ruch miał dla Staszka bardzo duże znaczenie.
No potem było już coraz lepiej. Im bliżej wyjścia do domu, to było coraz lepiej, my się coraz więcej uczyliśmy. Więc czas szpitala jest dla nas do tej pory traumą i przeżyciem ciężkim, ale z perspektywy czasu, patrząc na to wszystko, jestem zła. Jestem bardzo zła na służbę zdrowia, ponieważ tyle się mówi o macierzyństwie, każdy zachęca do rodzenia dzieci, do karmienia piersią. A wyobraźcie sobie, że w sytuacji, kiedy urodziło się kobiecie dziecko niepełnosprawne, podkreślam, że ja nie wiedziałam, że się urodzi dziecko niepełnosprawne, nikt, ale to nikt z personelu, psycholog, lekarz, nie usiadł ze mną na dłuższą chwilę i nie porozmawiał o tym, co przytrafiło się mojemu dziecku. Do wszystkiego musieliśmy jakby dochodzić sami. Moja siostra załatwiała nam spis dokumentów, jakie potrzebujemy, ktoś tam się dowiadywał o inne rzeczy, o rehabilitację, ktoś tam zapowiadał, po prostu powiedział, że pomoże nam finansowo. Do wszystkiego musieliśmy dochodzić sami. Nikt nie był w stanie nam poświęcić choć trochę czasu, żeby opowiedzieć nam więcej o tym, co się przytrafiło naszemu dziecku, co nas czeka, co będziemy musieli robić, gdzie jakie dokumenty złożyć, jakie możemy, o jakie dofinansowanie, czy tam, znaczy, przepraszam, źle to powiedziałam, o jakie środki możemy się starać, żeby mu pomóc w rehabilitacji. Dlaczego fundacja? Dlaczego tak szybko musi być fundacja? Dlaczego to jest ważne? Więc z perspektywy czasu na pewno jestem zła na służbę zdrowia. Jestem mądrzejsza na pewno też o doświadczenie życiowe. Mam więcej pokory, ale też mam chęć do tego, żeby to zmienić, żeby już żadna kobieta nie poczuła, że jest tym problemem sama, a uwierzcie mi, ja nie jestem jednostką, z tego co wiem, ale mam nadzieję, że tak nie jest wszędzie, ale z tego co wiem, to jest bardzo wiele takich przypadków, bardzo często. Każdy z nas przeżył to ciężko, zarówno moi rodzice, czy tam reszta rodziny, mój partner, znajomi, każdy przeżył to na swój sposób, dla każdego to było bardzo ciężkie. Mój tata płakał razem ze mną, codziennie nas odwoził do szpitala, więc codziennie razem z nami płakał w tym samochodzie. Moja mama powtarzała nam od początku, że Stasiu będzie chodził i w ogóle innej myśli do tej pory do głowy nie dopuszcza. Tak jak wspomniałam, na przykład moja siostra pomogła nam w organizacji i mogłabym wymieniać bardzo wiele osób, które nam z rodziny tutaj pomogło, bo naprawdę wszyscy się starali i starają się do tej pory pomagać nam jak potrafią, mimo tego, że też to bardzo przeżyli. Mój partner, no rewelacja, no, każdej kobiecie życzę takiego partnera, który ogarniał mnie, kiedy codziennie płakałam, leżałam, wyłam, chciałam sobie wyrwać serce.
Ból ogromny po prostu serca ogarniał mnie, ogarniał Stasia w szpitalu, pilnował, żebym ja jadła, żeby Staszek miał wszystko, czego potrzebuje. Także naprawdę też super. No a znajomi, no to wiadomo, okazało się, kto jest prawdziwym znajomym, a kto nim nie jest. No tak jest zazwyczaj w takich sytuacjach ciężkich już życiowo. Ale przyjaciele nie zawiedli, za co bardzo dziękuję Asi, że nam gotowała obiady i dowoziła. Naprawdę smak rosołu, rewelacja. No i tak to się toczyło, słuchajcie. No nie było lekko, nie było nikomu łatwo. Zresztą do tej pory to Staszek ma 9 miesięcy, a jeszcze często o tym rozmawiamy, że jest to trudne, że nie wiemy, co nas czeka. Wspominamy też ten ciężki okres, czyli okres szpitala i tych pierwszych tygodni, gdzie byliśmy w kompletnej niewiedzy, bo tak jak wspomniałam, do wszystkiego doszliśmy sami, co dalej będzie, gdzie co załatwić. Ale teraz jest okej. No teraz cieszymy się Staszkiem, cieszymy się każdymi jego postępami i cieszymy się sobą, rodziną, że w tej sytuacji potrafiliśmy się zjednoczyć i działać razem. Dla kobiety poród, sam poród naturalny czy przez cięcie cesarskie jest ogromnym przeżyciem fizycznym i psychicznym. Jest to ból, ale też radość z tego, że rodzisz dziecko, hormony szaleją, euforia, w ogóle magia, magia, ale mimo to zmagasz się ze swoim ciałem, które w ogóle jest w tym momencie w innym świecie. Więc to, co przeżywa kobieta rodząc dziecko, to jest jedno, a to, co przeżywa kobieta rodząc dziecko niepełnosprawne, to jest zupełnie inny świat. No to jest coś strasznego. Ja podejrzewam, że te uczucia, które miałam w tym momencie, ten strach, ta niepewność, będą ze mną jeszcze bardzo długo i powodują no, wiele, wiele zamieszania w tym momencie w mojej głowie, niestety. Do tego stopnia, że często siedzę jeszcze w tym szpitalu przy tej cieplarce Stasia. Może gdyby pojawił się jakiś psycholog w tym momencie, byłoby lepiej, tego nie wiem. No, łudzę się, że może tak będzie, że to się może zmieni i faktycznie te kobiety nie będą z tym same. Ale nie, jest bardzo ciężkie, no bo słuchajcie, musicie codziennie jeździć do dziecka, pielęgnować, dbać, nie możecie zostać na noc, czyli tu jest rozłąka jeszcze w ogóle wchodzi w grę. Ja się budziłam w nocy na odciąganie mleka, chowałam, mroziłam to mleko, żeby mój syn miał, więc zmagałam się z takimi rzeczami. Inne mamy w tym czasie cieszyły się dzieckiem w domu, radością, bliskością, a my tutaj mieliśmy pełną organizację, Działanie, żeby jak najlepiej zorganizować siebie do szpitala, żeby jeszcze Stasiowi tam zrobić zakupy i tak dalej, i tak dalej. Więc to był, podsumowując, bardzo, ale to bardzo trudny okres. No ale do przejścia. Do przejścia to wszystko się da przejść i naprawdę można to przez to przejść. Nasz dzień w tygodniu wygląda bardzo intensywnie, ponieważ codziennie jeździmy ze Stasiem na rehabilitację, ja cewnikuję go co 4 godziny. Musimy w tym momencie akurat musimy bandażować mu nóżki, rehabilitować go w domu, no dbać też o niego jako dziecko, a w weekendy staramy się być rodziną, być razem, spędzać wspólnie czas i cieszyć się sobą. Że dacie radę. To byłoby pierwsze słowo, jakie bym powiedziała. Dacie radę i mówię to mamom, z którymi się spotykam, w których są w podobnej sytuacji, że dacie radę, niezależnie od tego, w jakim momencie teraz życia jesteście, co was czeka z waszym dzieckiem, czego musicie się nauczyć, podołacie temu, ponieważ jesteście rodzicami i jeżeli kochacie swoje dziecko, a na pewno tak jest, miłość da wam wszystko, da wam siłę, da wam chęć do walki i da wam to, co jest chyba najważniejsze, to moc działania. No, chciałabym na pewno, żebyśmy byli wszyscy zdrowi w miarę możliwości, bo za każdym razem powtarza się każdemu w życzeniach urodzinowych, pamiętaj, zdrowie jest najważniejsze, ale dla większości jest to tylko po prostu powiedzenie, a dla mnie to w ogóle teraz nabrało zupełnie innego sensu. Więc pragnę, ale to naprawdę pragnę, żebyśmy byli wszyscy zdrowi na tyle, ile można. Oczywiście chciałabym, żeby mój syn chodził. To jest jakby kluczowe w tym momencie. Chciałabym też, żeby miał wspaniałe dzieciństwo w gronie rodziny i najbliższych, żeby był dzieckiem szczęśliwym i kochanym. A w późniejszym czasie, jako już nastolatek czy mężczyzna, żeby miał jak najmniej problematyczne życie związane ze swoją wadą wrodzoną, bo tak naprawdę na tę chwilę nie wiemy, jak to się dalej potoczy, co go spotka ze względu na te porażone jego nerwy w odcinku lędźwiowym. No ale tak wierzymy, że medycyna idzie do przodu, że wszystko będzie coraz lepiej i że naszymi działaniami oraz działaniami specjalistów zagwarantujemy mu w miarę dobrą przyszłość.